Na matę A przygotowują się Kurowski Dawid, Zapro Dawid, Bukarski.
Śmiało, Piotrek, zaatakuj zdecydowanie, zaatakuj, tak! Weszło, weszło, punkt z kolanem! Bij serią, kolano wrzucaj! Piotrek, masz go na brzuchu, Majkeli kolano dorzucaj z łapą cały czas, dorzucaj łapę! Bij śmiało, masz przytkanego gościa, pójdź na całość! Tak, dawaj łapę mocno, nie daj mu się odbudować! Bij kolanem, Piotrek, bij kolanem! Tak! Zdecydowanie! Zdecydowanie, Piotrek, nie czekaj! Zakończ przed czasem, chłopie! Bij, Piotrek, nie czekaj!
Na matę A przygotowują się Bukarski Dawid z Augustow'a, Zapro Dawid,
Nie czekaj, bo mu się dajesz pozbierać! Bij! Kolano dorzucaj! Dorzucaj to kolano, na co czekasz? I Majgeri jak tylko wyjdzie krok do tyłu. Śmiało, Piotrek, dorzucaj Majgeri i kolano! Łapa też! Dobre, ten low kick już go skasował też. Męcz brzuch, Piotrek! Męcz brzuch! Piotrek, 40 sekund, chłopie, nie zastanawiaj się! Nie masz nad czym się zastanawiać, masz człowieka! Bij ten brzuch!
Na macie A wygrywa Jasno Maria.
I
Na matę A zapraszamy Bukarskiego Dawida z Augustowa, Zapro Dawida z Jastrzębia Zdroju.